Mamy opady śniegu. Jest już biało wszędzie. Jest biało wszędzie. Pada śnieg. Czy to nie są jakoś bardzo intensywne opady, ale takie umiarkowane, silniejsze. Wszędzie już jest biało. Droga cała biała. Nie no, te opady teoretycznie można powiedzieć, że są takie silniejsze. Na razie. Potem mogą być silniejsze, takie intensywne. Ale to są na razie silniejsze opady. O, tutaj już jest biało.